Dzień dobry, Ewa Tułacz. Zapraszam na program Informacje z Mazowsza. A w tym wydaniu: Gdzie się nie kąpać, czyli sto dwadzieścia trzy czarne punkty wodne w województwie. Mazowsze stawia na ekologię. WORD w Ciechanowie z nowoczesną pracownią edukacyjną. Tylko w tym roku na Mazowszu utonęło osiemnaście osób, a wakacyjny sezon dopiero się rozpoczął. Najczęstszą okolicznością utonięć jest kąpiel w niestrzeżonych i nieznanych akwenach. Przed takimi miejscami ostrzegają czarno-żółte tablice. W województwie mazowieckim znajdują się sto dwadzieścia trzy czarne punkty wodne. Wypoczywajmy bezpiecznie i unikajmy takich miejsc.
Ze statystyk wynika, że najczęściej dochodzi do utonięć w jeziorach i rzekach. W ubiegłym roku życie w takich miejscach straciło w Polsce ponad dwieście osób. Dla porównania nad morzem ofiar było szesnaście. Dlatego samorząd województwa wraz z Komendą Stołeczną Policji i Komendą Wojewódzką Policji z siedzibą w Radomiu prowadzi akcję prewencyjną polegającą na oznaczaniu niebezpiecznych kąpielisk.
To są oznaczenia tych miejsc nad akwenami wodnymi w województwie mazowieckim, w którym niestety dochodzi do tragicznych wypadków utonięć. Niestety w Polsce rocznie tonie od dwustu do czterystu osób, zależnie od roku. Bywają lata tragiczne. <clears throat> Na Mazowszu to oznacza, że tonie około kilkadziesiąt osób. Tych tragedii można uniknąć. No, staramy się tak działać prewencyjnie na wyobraźnię ludzką, żeby ta chwila zastanowienia przed wejściem do wody, wskoczeniem do wody, no, miała miejsce. No i też przestrzegamy przed tym, żeby unikać brawury, unikać alkoholu, jeżeli się jest i wypoczywa się nad wodą.
W tej chwili aż takich punktów na Mazowszu jest sto dwadzieścia trzy. My pokazujemy, w jaki sposób te miejsca są niebezpieczne na podstawie utonięć. No niestety utonięcia to jest jedno, ale czasem te niebezpieczne zachowania kończą się też kalectwem. Współpracujemy z policją, z WOPR-em, z Państwową Strażą Pożarną, ze Strażą Rybacką, z Wodami Polskimi. Cały czas realizujemy takie zadania edukacyjne. Mówimy, w jaki sposób dzieci mają się zachować, ale też apelujemy do dorosłych.
Najwięcej niebezpiecznych miejsc, bo aż dwadzieścia cztery jest w subregionie ostrołęckim, a także w Ciechanowskim i w Warszawie, w których wyznaczone są po dwadzieścia trzy czarne punkty.
W Ostrołęce i w powiecie ostrołęckim corocznie na rzece Narew z wypoczynku letniego korzysta kilkanaście tysięcy osób.
E, Większość tego wypoczynku ma miejsce w tak zwanych dzikich kąpieliskach. Kąpiel w miejscach niestrzeżonych niesie za sobą duże ryzyko. Rzeka jest akwenem dość niebezpiecznym, o zmiennym ukształtowaniu dna.
Po to te czarne punkty są. One na początku powstawały w miejscach, gdzie dochodziło do wielu utonięć. W tej chwili są umieszczane w miejscach, w których zarówno policja, jak i W O P R uważają, że są duże skupiska ludzkie, warunki wodne nie są najłagodniejsze i nie ma tam kąpielisk, nie ma tam ratowników, którzy pilnują, w związku z tym, żeby osoby zwróciły uwagę, czy na pewno są w stanie do tej wody wejść.
Subregion radomski to dziewięć takich miejsc oznaczonych taką czarną tablicą. Tylko w subregionie radomskim życie z powodu właśnie pewnego rodzaju brawury, pewnego rodzaju też nie, nieodpowiedzialności straciło dziesięć osób.
Policjanci kierowani są w miejsca, gdzie no, mieszkańcy naszych, ale nie tylko naszych miejscowości, bo bardzo dużo mamy miejsc, gdzie mamy przyjezdnych, e, kąpią się i te miejsca są nadzorowane. Nie wolno i o tym mówimy, żeby wchodzić do wody, dlatego że e, szok termiczny, po pierwsze osoby, która jest nagrzana, wchodzi do wody, o tym wszystkie instytucje mówią, a jeszcze do tego dołączymy alkohol, no powoduje, że jednak ta świadomość i te siły, które wydają się, że są, ich brakuje i dochodzi do tragedii.
Samorząd województwa oprócz oznaczenia najniebezpieczniejszych miejsc nad wodą wspiera również wodne ochotnicze pogotowie ratunkowe. W tym roku wsparcie w wysokości blisko miliona czterystu tysięcy złotych trafiło do trzynastu organizacji.
W obliczu zmian klimatycznych potrzebne są zdecydowane działania. Tylko w tym roku samorząd województwa przeznaczy ponad trzydzieści jeden milionów złotych na ekologiczne rozwiązania. Trwa podpisywanie umów w ramach programów Mazowsze dla czystego powietrza, Mazowsze dla klimatu oraz Mazowsze dla czystego ciepła.
Wszyscy walczymy ze zmianami klimatycznymi, wiemy, że musimy ograniczyć emisję gazów cieplarnianych. Walczymy też o czyste powietrze po to, żeby móc zdrowiej żyć, bo czyste powietrze i w ogóle zapylenie odpowiada niestety za szereg chorób, mówię to jako lekarz, szereg, za szereg chorób układu oddechowego, ale też układu krążenia. Niestety te mikropyły, one wpływają degenerująco na <clears throat> i tkankę płucną, ale też na tkankę naczyniową, na naczynia.
Samorząd województwa włącza się w walkę o jakość powietrza na Mazowszu. Ponad dziesięć milionów trzysta tysięcy złotych wsparcia otrzyma aż sto czterdzieści jeden projektów. Pieniądze pomogą między innymi w przeprowadzeniu audytów energetycznych, akcji edukacyjno-informacyjnych, badań jakości powietrza, zakupie systemów monitorowania czy czyszczeniu ulic.
Realizujemy program czystego powietrza, tutaj podkreślając ważność tego zadania. No też w kontekście tego, że podjęliśmy uchwałę w Sejmiku w zakresie właśnie dbałości o czyste powietrze. To, co w ramach uchwały też jest obowiązkiem dla gminy, w ramach tego programu można też sfinansować właśnie niektóre z tych zadań. Chociażby czyszczenie ulic jest obowiązkowym zadaniem dla gminy i właśnie na ten cel tutaj najczęściej gminy z tego właśnie zadania korzystają.
To jest kolejne wsparcie z Urzędu Marszałkowskiego Tych umów podpisujemy ostatnio bardzo dużo, tym razem na zakup zamiatarki samojezdnej. To jest urządzenie, które nam jest niezbędne do tego, by utrzymać czystość i porządek.
W ramach programu Mazowsze dla Klimatu w województwie przybędzie między innymi ogródków deszczowych, tężni solankowych, zostaną posadzone drzewa i krzewy, a wiele samorządów lokalnych zmodernizuje oświetlenie zewnętrzne. Te działania mają podnieść poziom ochrony przed skutkami zmian klimatu. Tylko w tym roku to w sumie sto dwadzieścia projektów dofinansowanych kwotą szesnastu i pół miliona złotych.
Środki zostaną przeznaczone na wykonanie oświetlenia energooszczędnego w naszych sołectwach. Będzie zakupionych piętnaście lamp energooszczędnych.
Walka ze smogiem to cel kolejnego autorskiego programu samorządu województwa mazowieckiego Mazowsze dla czystego ciepła. Blisko pięć milionów złotych trafi do siedemnastu samorządów lokalnych. Środki pomogą między innymi w wymianie kopciuchów czy termomodernizacji.
Tutaj to głównie dotyczy wymiany pieców na ogrzewanie ekologiczne, na opalanie paliwem ekologicznym.
Dostaliśmy trzysta tysięcy złotych dofinansowania na wymianę źródeł ciepła.
My jesteśmy samorządami położonymi pomiędzy Bugiem a Narwią. To są przepiękne, urokliwe tereny, w większości zajęte nad, pod Naturę dwa tysiące, więc na tej jakości powietrza nam naprawdę bardzo zależy. To wiąże się po pierwsze z wymianą tych tradycyjnych kopciuchów, które no jeszcze na wsi są, prawda? To wiąże się również z, moder- z termomodernizacją naszych obiektów.
Wprowadzone przez władze Mazowsza działania, uchwały oraz wsparcie finansowe dla lokalnych samorządów przynoszą pożądane efekty, a wiele gmin może w tej kwestii służyć za przykład.
Program ograniczenia niskiej emisji mieliśmy e, opisany i zaplanowany na siedem lat. Jego założenia udało nam się spełnić z leciutką nadwyżką w pięć lat i te dwa lata, które mamy w zapasie, chcemy po prostu wykorzystać na to, żeby przyspieszyć.
Nic sami nie zrobimy. Bez współpracy z gminami nie uda nam się powalczyć o to czyste powietrze. Dlatego chcemy, żeby oni zrozumieli również to, że razem można zrobić dużo więcej.
Samorząd województwa mazowieckiego od lat wspiera samorządy w realizacji zadań ochrony powietrza. Podejmuje między innymi działania strategiczne, jak uchwała antysmogowa czy program ochrony powietrza, a także organizuje Kongres Czystego Powietrza czy warsztaty i szkolenia.
Ciechanowski WORD ma nowoczesną pracownię edukacyjną wyposażoną w symulator jazdy samochodem, symulator dachowania i symulator zderzeń. To efekt decyzji mieszkańców, którzy oddali na ten projekt swój głos w budżecie obywatelskim Mazowsza.
Pracownia będzie służyć zarówno kierowcom, jak i osobom, które jeszcze nie posiadają uprawnień. Podczas symulacji używane są także narkogogle i alkogogle, aby uczestnicy mogli przekonać się, jak niebezpieczna jest jazda po alkoholu lub substancjach psychoaktywnych.
To jest taki zestaw, który no, moim zdaniem znakomicie pozwoli poszerzyć takie możliwości edukacyjne. I w zamiarze swoim on będzie skierowany przede wszystkim dla tych kierowców, którzy po raz pierwszy uzyskują prawo jazdy, bo rzeczywiście ważne jest, żeby oni też no, zobaczyli, jak to może być w praktyce, co, do czego może doprowadzić nieostrożna jazda, nadmierna prędkość, czy no, inne nieostrożne zachowania na drodze.
Te symulatory, czy jazdy, czy dachowania, czy zderzenia, czy te wszystkie pomoce, można powiedzieć, medyczne, no one sprzyjają nie tylko rozwojowi placówki, ale przede wszystkim pomagają zadbać o nasze wspólne bezpieczeństwo.
Pomysł na zrealizowanie takiego projektu, jakim jest pracownia, przyszedł z obserwacji, ponieważ niestety, ale poziom bezpieczeństwa na polskich drogach nadal jest dość niski i naszą misją, w naszym zamiarem było stworzenie miejsca, w którym przyszli kierowcy, obecni kierowcy będą mieli przestrzeń do powiedzmy naocznego czy, czy na własnej skórze doświadczenia pewnych niebezpiecznych sytuacji.
Jeśli chodzi o symulator zderzenia, to żeby mieli świadomość, że należy zapinać pasy bezpieczeństwa. Symulator dachowania również uświadomi młodym kierowcom, kandydatom na kierowców, że pasy bezpieczeństwa należy zawsze zapinać.
Na utworzenie pracowni samorząd Mazowsza przeznaczył czterysta piętnaście tysięcy złotych.
Narkotesty do wykrywania narkotyków w organizmie, alkomaty czy urządzenia do badań genetycznych. Nowoczesny sprzęt trafi do Komendy Stołecznej Policji w Warszawie oraz Laboratorium Kryminalistycznego Komendy Wojewódzkiej Policji w Radomiu.
Samorząd województwa wspiera działania mazowieckich służb mundurowych, między innymi doposażając je w specjalistyczny sprzęt.
Generalnie ten sprzęt będzie przede wszystkim przeznaczony na doposażenie laboratoriów kryminalistycznych, na wykrywanie odpowiednich substancji, w tym substancji zabronionych, takich jak narkotyki, ale też na nowoczesne urządzenia monitorujące poziom czy zawartość alkoholu. Jednym słowem, one będą służyły całemu województwu, nie będą służyły pojedynczym komendom, tylko można powiedzieć, że efekty pracy tych urządzeń no, będą podnosiły poziom bezpieczeństwa nas wszystkich.
No przede wszystkim pamiętajmy o tym, że bezpieczeństwo Mazowsza to jest nasza wspólna sprawa, nie tylko policji, nie tylko straży pożarnych, ale również samorządowców. Dlatego też postanowiliśmy wyasygnować z budżetu województwa dwa miliony złotych na wsparcie mazowieckiej policji.
Mimo że liczba wypadków z udziałem osób nietrzeźwych z roku na rok spada, to właśnie w województwie mazowieckim zdarza się ich najwięcej. Blisko dwieście pięćdziesiąt wypadków i trzydzieści siedem ofiar śmiertelnych w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Natomiast coraz większe niebezpieczeństwo stanowią kierowcy pod wpływem narkotyków. W ciągu ostatnich pięciu lat o dziewięćdziesiąt procent wzrosła liczba prowadzących pojazdy zatrzymanych pod wpływem tych substancji. Stąd ciągła potrzeba doposażania policji w odpowiedni sprzęt.
Patrząc na zwiększający się udział kierowców, którzy naruszają przepisy ruchu, ruchu drogowego, kierując pojazdami w stanie nie nietrzeźwości, ale w stanie po użyciu narkotyków lub substancji psychotropowych działających podobnie, chcieliśmy doposażyć działanie naszego ruchu drogowego w specjalistyczne walizki oraz odczynniki chemiczne, które pozwalają na weryfikację stanu psychofizycznego kierowców.
Nowy sprzęt to nie tylko większe bezpieczeństwo w ruchu drogowym, ale także usprawnienie pracy laboratorium kryminalistycznego dzięki nowoczesnym metodom badań, które pozwolą szybciej znaleźć ślady na miejscu zdarzenia i wzorzec, który pomoże namierzyć sprawcę lub broń, której używał.
Nie ma przestępstwa idealnego. Zawsze sprawca na miejscu przestępstwa pozostawia jakiś ślad. Dla nas jest ważne, żebyśmy ten ślad mogli po pierwsze znaleźć, po drugie zidentyfikować, znaleźć jego cechy indywidualne, znaleźć wzorzec, czyli ustalić broń, ustalić substancję, dopasować do, do tego wzorca, że tak powiem, broń, którą znajdziemy gdzieś u sprawcy, dopasować sprawcę, bo czasami mamy ślady D N A czy, czy daktyloskopijne i później to obronić w sądzie, czyli zatrzymać sprawcę i przedstawić, postawić go przed wymiarem sprawiedliwości. To jest bardzo, bardzo dla nas bardzo ważne.
Na zakup specjalistycznego sprzętu dla mazowieckiej drogówki i laboratorium kryminalistycznego w Radomiu samorząd województwa przeznaczył blisko dwa miliony złotych.
To już szósty z serii tegorocznych Mazopikników, które organizuje samorząd Mazowsza. Tym razem odbył się w Węgrowie.
Wspaniałe wydarzenie, tym razem w Węgrowie, Mazopiknik. Chcemy w ramach obchodów dwudziestopięciolecia Mazowsza wypromować cudowne, zaczarowane miejsca. W ramach Mazopikników proponujemy ofertę turystyczną, ale też pokazujemy nasze instytucje, instytucje kultury, ale też mamy strefy dla dzieciaków, dla dorosłych i co najważniejsze, strefę zdrowia.
I za darmo.
Mazopiknik to nic innego jak tylko chęć przybliżenia wszystkim mieszkańcom Mazowsza, czym to Mazowsze jest, z czego możemy korzystać na Mazowszu, z czego powinniśmy być dumni, że mieszkamy właśnie na terenie województwa mazowieckiego.
Jak nie skorzystać? Jak to mówimy na eventach, za darmo to i ocet słodki. A ja już zdrowie, jak można sobie podreperować, podleczyć. <laughs> Kochani, korzystajcie z tego, bo Mazopiknik to niezwykła okazja, żeby zadbać o swój status materialny, wychodząc z miejsca swoimi nagrodami, o swoje zdrowie można za, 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 zatroszczyć się, można y, o ducha powalczyć artystycznie, słuchając niezwykłych y,
Czyli możemy tutaj poznać ofertę kulturalną, ofertę gastronomiczną, kulinarną poprzez różnego rodzaju smakołyki, ale również zakupić takie rzeczy jak miody czy oleje, które są tłoczone na zimno.
Przyjechałem sobie na Mazopiknik, przywiozłem miody, miody pitne, różne produkty
Tak przed sobą. Tak? I tutaj woda. Do prawej ręki.
Nie, trzymać.
Pochodzenia miodowego.
Super, super, super. Teraz ja.
Zajmuję się rękodzielniczym wykonywaniem sojowych świec.
To teraz tak, potrzebowałbym jednej osoby do siebie na scenę.
Tylko soja, tylko naturalny wosk, tylko sprawdzone olejki zapachowe.
Gdzie jest pani, pani Eliza? Śmiało.
Nie idę na skróty, wszystko robię ręcznie.
I akurat zostały dwie torby.
Mi potężne brawa.
Bardzo, bardzo dobrze zorganizowane.
Trzy, cztery.
Drugi raz jestem na Mazopikniku, wcześniej byłam w Przasnyszu.
O, i teraz się zgadza nawet. Jak są potężne brawa, to się skacze.
Bardzo fajna impreza i mam nadzieję, że będzie ten zwyczaj kontynuowany w przyszłych latach.
Dobrze tutaj kolega rozpoznał to wszystko.
W tym roku zaplanowanych zostało aż piętnaście mazopikników, które będą odbywać się przez całe lato na całym Mazowszu.
Przypomnę jeszcze o najbliższych Mazopiknikach. piętnastego lipca w Siedlcach przy ulicy Wiszniewskiego oraz dwudziestego drugiego lipca w Radomiu w Muzeum Wsi Radomskiej. Do zobaczenia za tydzień.